Niespodzianka. Staszek ścina włosy u fryzjera. Zobaczcie, jaki fryzjer w przejściu. Chciałem wam pokazać jeszcze raz, jakie są kontrasty w tym mieście. Tutaj jest jakiś ekskluzywny hotel, drogie samochody i fryzjer w alei. A u fryzjera Staszek.
大嘅喎，要哥哥姐姐教你跳。小朋友可以来跟我们的哥哥姐姐一起跳绳哦，他们会教你的，可以来试试。
Będą skakać dzieci przez skakankę. O, jest dziecko. Chmura przeleciała.
睁开眼睛跳，对。
Hehehe, kucha. Niestety, tylko dwa. Słabiutko. To następny. O, będzie jakaś lasencja. Jedziesz, maleńka. Nie, no jeden raz.
哦，很好，可以做一下转转的动作，转动，
Ciekawe, czy to jest jakiś konkurs, bo jak jest, to mogę brać w nim udział. Jestem całkiem niezły na skakance. Lata treningu.
可以转一下啊。
O.
No, była.
Hehehe.
有没有小朋友想试试看？Try to turn, turn back. Yeah, good, excellent.
Proszę, Staszek skakać potrafi na skakance.
And then try to dance inside the rope. Open your legs and then close. Yeah. <laughs> Yeah, you can try jumping with one leg. <laughs> Yeah, very good, excellent.
Oh, <laughs> that was good.
Yeah, pretty good for the first time. <laughs> Thank you.
<laughs> Proszę, Staszek dał radę. Dostałeś certyfikat skakania?
Anyone want to try?
<laughs>
Adult and children are welcome.
Hej, jesteśmy tutaj w takim parku. Papugi się drą. Ale chciałem wam pokazać bardzo ciekawe drzewo, bo coś takiego pierwszy raz w życiu widzę. Pnącza, to drzewo puszcza pnącza, które tak naprawdę są korzeniami. I jak te pnącza dojdą do ziemi, to wchodzą w ziemię i rozrastają się i powstaje jakby wsporniki takie i to drzewo po prostu wspiera się na tych pnączach. Te pnącza zamieniają się po prostu normalnie w pnie.
Zobaczcie tutaj, ile tego wychodzi. To wszystko, to co tutaj spada, to co teraz jest takie grube, pień w miarę, to było kiedyś takie pnącze. Tutaj widać na tym przykładzie takie małe pnącze tam z samej góry sobie zwisa i tutaj dochodzi i już łączy się z ziemią. I to pnącze za ileś tam lat, nie wiem ile, będzie takie, a później takie, coraz szersze i coraz grubsze. Tam kiedyś po prostu sobie wyleciało takie malutkie pnącze, podążyło w stronę ziemi i połączyło się tutaj, zapuściło korzenie. Zobaczcie, ile tego tutaj jest. Po prostu <laughs> masakra. Bardzo ciekawe drzewo. Te pnącza idą od samej góry. Nawet od tamtąd idą pnącza. I do ziemi się wbijają i zapuszczają korzenie. Jak to drzewo wygląda z większej odległości? No, nie wiem, nie znam się na drzewach. Wydaje się po prostu zwykłym drzewem. Oprócz tych wszystkich tutaj pnączy. To jest jedno drzewo. To jest jedno drzewo. Tak rozrośnięte. Słuchajcie, znaleźliśmy jeszcze ciekawszy egzemplarz, który jest po prostu tak rozbudowany, że masakra. Zakrywa tutaj taki wielki mur. No nie wiem, czy to ile tutaj tych drzew było początkowo. W sumie połączyły się w jedno kolosalne, okorzenione na maksa drzewo. W ogóle odgłosy są, jakbyśmy byli w dżungli, a jesteśmy w środku Hongkongu. W tym parczku. Na pewno słyszycie odgłosy, bo tego nie da się nie słyszeć. A to, jak to drzewo się tutaj rozrosło, to po prostu przegięcie. Wszystko z tych pnącz. No. Tam może będzie widać jeszcze też. A, słabo to widać.